Cześć, tu Hania i Amelka
Cześć.
A ja?
oraz mama Magdunia.
<laughs> Cześć, cześć.
Masz zawodnik dzisiejszy.
Nasz zawodnik i kolejny raz pokazujemy Wam, jak trenować swoich rodziców do konkursu Przestań machać. Nie, nie do tego konkursu. Do konkursu Czas ze smykiem. No i mamie ostatnio...
Ja już się potrafię bawić, jestem wielkim dzieckiem.
Tak. Mamie ostatnio się troszkę udało. Zauważamy różnicę, ponieważ teraz przestaje tak często dzwonić przez telefon albo na komputerze coś robi.
Ale pracuję w kuchni.
Ale coś robi, gotuje, bo sprząta. Tak, widzimy to.
Zarobiona jestem, przed świętami jestem zarobiona.
Tak, znowu.
I co?
I przygotowałyśmy dla niej teleturniej ze świątecznymi rzeczami.
A ja muszę...
Oczywiście dziecięcymi.
Tam.
O prezentach, Mikołaju i
W filmach.
o świętach w różnych krajach.
Filmach to jest.
Tak? I o filmach świątecznych oczywiście.
Tak?
Tak.
Dla dzieci.
Trudne jakieś?
No nie wiem, to zależy od ciebie, czy ci się uda.
Nie wiem.
Czy jak zwykle zdradziła.
A ja pamiętam filmy dziecięce o świętach.
No pewnie tak.
No ale pewnie tak, nie wiadomo.
Ale w razie czego mi pomożecie?
Nie.
Trochę się denerwuję.
<laughs> Nie.
To oglądajcie nasz teleturniej.
W świątecznym quizie mama będzie musiała odpowiedzieć na 12 pytań.
Będzie miała 3 koła ratunkowe. Pół na pół, telefon do przyjaciela oraz może poprosić publiczność o pomoc. Zaczynamy!
Zaczynamy! Mamo, zaczynamy. Czy się boisz?
Denerwuję się.
A jesteś gotowa?
Tak mi się wydaje, ale nie wiem, czy potrafię odpowiedzieć na każde pytanie. Nie wiem, co żeście tam poukładały.
To znaczy, że jesteś gotowa.
Dobra. Dobra, to zaczynamy.
Dlaczego Kevin został sam w domu w święta? A. Bo nie miał rodziny. B. Bo był niegrzeczny. C. Bo zaspał. D. Bo nie chciał jechać. Jeszcze raz przeczytać?
Znaczy, na pewno miał rodzinę. Odpowiedź B.
Bo był niegrzeczny? Tak?
Ale to chyba nie był powód. Chyba C.
Bo zaspał.
Bo zaspał.
Tak, bo zaspał.
Tak.
A może D, bo nie chciał jechać.
Tak, mama, dobrze, udało się.
Udało się, dobrze. Okej.
Okej, następne pytanie.
Okej. A teraz się stresujesz trochę?
Już trochę lepiej się czuję.
No. Dobra.
Z czego Shrek zrobił dekoracje świąteczne? A. Z firanki. B. Z suszonej trawy. C. Z żab i węży. D. Z much.
On wypychał w pierwszym filmie, pada Shrek, prawda? On wypychał w Shreku jedynce węże i żaby i chyba powtórzył to, bo to potrafił robić. Węże i żaby, tak?
Tak.
C, tak? C.
Definitywnie. A teraz jeszcze bardziej się stresujesz, czy mniej? Jeszcze mniej?
Jest okej.
Co dzieci w Wielkiej Brytanii zostawiają dla świętego Mikołaja? A. Ciasteczka i mleko. B. Lody. C. Cukierki. I D. Ciasto drożdżowe.
Na pewno dzieci, żeby zwabić Mikołaja, zostawiłyby mu wszystko, ale wtedy mógłby utknąć w kominie. Więc wydaje mi się, że najmniej kaloryczne są ciasteczko i mleko. Czyli odpowiedź 1, to on wtedy się nie utknie z tymi prezentami w kominie i wszyscy będą zadowoleni.
Definitywnie to zaznaczasz?
Tak, jestem zdecydowana.
Na pewno.
Odpowiedź A. Tak.
Dobrze.
A wy co zostawiacie Mikołajowi?
Nic.
No, to się przemyślcie to.
<laughs>
Może warto zostawić coś Mikołajowi.
Okej. Jak nazywa się miasto z filmu Grinch Świąt nie będzie? A. Gwiazdkowo. B. Ktosiowo. C. Mikołajowo. I D. Trysiowo.
Jakaś podpowiedź?
Nie ma. No myśl, myśl.
A mogę poprosić o powtórzenie pytania?
Tak.
Tak.
Jak nazywa się miasto z filmu Grinch Świąt nie będzie? A. Gwiazdkowo. B. Ktosiowo. C. Mikołajowo. D. Trysiowo.
Czyli jest gwiazdkowo, ktosiowo, mikołajowo, trysiowo.
Trysiowo.
Albo ktosiowo, albo trysiowo.
Dobrze.
Ale chyba, nie wiem, strzelam, ktosiowo.
Dobrze.
Tego to nie wiedziałam, strzelałam.
Kto we Francji przynosi dzieciom prezenty świąteczne? A. Święty Mikołaj. B. Karzeł. Karzełek. C. Małe dzieciątko Jezus. D. Elfy.
Proszę o powtórzenie pytania.
Kto we Francji przynosi dzieciom prezenty świąteczne? A. Święty Mikołaj. B. Karzełek. C. Małe dzieciątko Jezus. D. Elfy.
Wydaje mi się, że w takich bardzo dawnej tradycji to były prezenty od dzieciątka. Od dzieciątka Jezus. Teraz pewnie się pojawia Mikołaj, tak?
Dobrze.
<laughs> Ale dawno, dawno to była taka tradycja.
Coś ty za bardzo się znasz. Nie podglądałaś chyba.
Może to była połowa? To była połowa, to może tamtej drugiej połowy nie będzie widziała. Była nawet ćwierć połowy.
Dobra. Nawet to nie jest połowa, to była ćwiartka.
No właśnie.
Bardzo mnie wspieracie.
No wiem.
Przed kim Renifer Niko ratuje święta? A. Sowami. B. Wilkami. C. Niedźwiedziami. D. Lisami.
A kto tam był taki zły, czy nie wiem.
A my ci nie możemy podpowiadać, no musisz.
A odpowiedzi mi proszę przeczytać, same odpowiedzi.
A. Sowami.
Sowami.
B.
B.
Wilkami.
Wilkami.
C. Niedźwiedziami. D. Lisami.
Albo wilki, albo niedźwiedzie. Ale chyba wilki. Bo oni chyba się jeszcze lisy, ale nie, chyba wilki, bo się ścigali.
Też są lisy. Na pewno.
Wilki.
Definitywnie.
Nie jestem przekonana, ale stawiam na wilki.
Dobrze.
<laughs>
No za dobre.
Oglądałam z wami filmy, to pamiętam. Trochę strzelam. No, co tam jeszcze mam?
Dobra. Czym ustraja się choinkę w Danii?
Grecji. A, w Danii. Przepraszam, źle przeczytałam.
Nie umiesz czytać?
O tym.
Chcą mnie skołować.
Aha.
Zakręcić mnie chcą, żebym totalnie zwariowała.
A. Suszonymi owocami.
To jeszcze raz pytanie od początku. Gdzie?
Czym ustraja się choinkę w Danii?
Okej.
Danii.
Okej. A. Suszonymi owocami. B. Miniaturowymi flagami. C. Cukierkami na nitce. I D. Tylko lampkami.
Znaczy, dzieci by pewnie chciały, żeby to były cukierki na nitce, ale tam bardzo tak skromnie, tylko lampkami. Tak naturalnie. Bo Dania jest taka naturalna.
Na pewno?
Tak.
Definitywnie.
Definitywnie.
Czy naprawdę?
Dobra.
Na pewno.
No tak.
Jesteś pewna?
Tak.
Tak całkowicie.
Dobrze.
I to jest dobra odpowiedź. Dlaczego Grinch nie lubi świąt? A. Bo nie dostał prezentu. B. Bo wszyscy wyśmiali jego wygląd. C. Bo boi się Mikołaja. I D. Bo nie lubi śniegu i zimna.
No na pewno nie boi się Mikołaja.
Jest zielony Grinch. Czy się boi zimna, to nie wiem. Chyba ma taką sierść, to mu wszystko jedno. Być może nie dostał prezentu, ale na pewno wszyscy mu dokuczali i był bardzo z tego powodu smutny. Więc stawiam, że mu dokuczali, tak? To B.
Na pewno.
Definitywnie.
Tak mi się wydaje, bo on był przez to smutny i był taki zły i złośliwy, a tak naprawdę był fajnym kolesiem, tak?
To była dobra odpowiedź.
Odpowiedź.
<laughs>
Co zamiast choinki stroi się w Grecji? A. Drzewko oliwne. B. Drewnianą kukiełkę. C. Model żaglowca. I D. Tuję.
Jeszcze raz odpowiedzi, proszę.
A. Drzewko oliwne.
Drzewo oliwne. B. Drewnianą kukiełkę. C. Model żaglowca.
Żaglowca.
I D. Tuję.
Na pewno nie tuje.
Możesz mieć Możesz
Może drzewko oliwne.
Możesz też, możesz mieć pół na pół.
mieć pół na pół.
Dobrze.
Możesz.
Poczekajcie, zastanawiam się. Może to być drzewko oliwne, bo w Grecji jest bardzo dużo drzewek oliwnych i może być model żaglowca.
Pół na pół?
Poproszę.
Dobrze. A więc zostaje.
Drzewko, nie, tu, drzewko oliwne i model żaglowca.
O.
No to mi pomogłyście teraz. <laughs> Super, właśnie między tymi dwoma się zastanawiałam.
<laughs>
Bardzo śmieszne. <laughs> Jaką mogę mieć jeszcze podpowiedź? Nie wiem, nie jestem pewna.
No i możesz tylko jedną w jednym pytaniu.
Jedną w jednym pytaniu? Nie.
No tak. Tak. No nie możesz dwóch w jednym. No.
<laughs> Wydaje mi się tak, że rzeczywiście jest dużo tych drzewek oliwnych, ale Grecja jest wyspą i tam żeglarze bardzo często wychodzili w morze i czasem nie wracali i myślę, że to jest taki symbol, żeby oni wrócili, tak? Żeby wrócili na tą Wigilię. Nie jestem pewna, ale stawiam na statek, czy tam żaglowiec, jakaś łódka.
Czy to jest definitywna odpowiedź?
To jest moja odpowiedź, tak.
Na pewno.
Tak, bardzo mi pomogłyście w tym pytaniu, ale muszę podjąć ryzyko.
I to była... Przykro mi, ale dobra odpowiedź.
<laughs> Słuchajcie, zdałam testy tutaj różne.
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Nie skończyłam jeszcze. Zdałam testy różne takie sprawnościowe z umiejętności zabawy, to wydaje mi się, że i teoretyczne zdam.
Tak.
Kto rozdaje prezenty grzecznym dzieciom we Włoszech? A. Śnieżynka. B. Czarownica La Befana. C. Naczelny. D. Elf. To może poprosisz od publiczności jakąś odpowiedź.
A. To poproszę jeszcze raz pytanie.
Mama nie chce tego stracić.
Kto rozdaje prezenty grzecznym dzieciom we Włoszech? A. Śnieżynka. B. Czarownica La Befana. C. Naczelny. D. Elf.
A ile mam jeszcze pytań?
Dwa.
Jeszcze dwa pytania mi tylko zostały?
Tak.
A, no to mogę korzystać z szansy, to poproszę publiczność, żeby mi pomogła.
Jesteś pewna? To jest definitywnie.
Nie, no definitywnie nie wiem, więc...
I to jest zła odpowiedź!
<laughs> Ale proszę, żeby mi publiczność pomogła.
<laughs> No dobra.
No, ale mnie stresujecie mnie. Poproszę o podpowiedź publiczności.
Pytna.
Publiczność.
To jeszcze raz.
Czarownica!
Czarownica. Czarownica.
Befana.
Tak? Befana.
Befana?
Czarownica prezenty przynosi?
Befana!
Czy to jest definitywna odpowiedź?
No bajka taka była.
A to...
Czy to jest definitywna odpowiedź?
Publiczność może źle powiedzieć.
No dobra, jak publiczność widziała taką bajkę, to się zgadzam, a ja wcale nie jestem taka pewna. Dobrze, niech będzie Befana.
No i niestety.
Dobrze, mam podpowiedzi.
No i to było dobre.
<laughs> No i co tam jeszcze? Ale mnie sprawdzają.
Czym zamiast opłatka dzieją się
Dzielą się Hiszpanie. A. Chałwą.
chałwą?
B. Ciastem drożdżowym. C. Chlebem razowym. I D. Naleśnikiem.
Hiszpanie. No Hiszpanie lubią naleśniki, ale pewnie bardziej tortille. <laughs> Ciasto drożdżowe to nie wiem, czy oni jedzą ciasto drożdżowe. Jakieś jedzą bułki drożdżowe w Hiszpanii. No ja to bym się chciała chałwą podzielić.
Jeszcze jest chleb razowy.
Chleb razowy to nie.
Przeczytać ci jeszcze raz.
Nie, no wiem, no chałwa, naleśnik, chleb razowy i co?
Nie. Chałwa, ciasto drożdżowe.
Ciasto drożdżowe, chleb razowy i naleśnik.
Ciasto drożdżowe.
A, B, C, D.
Dobrze. Myślę sobie. Myślę, że to będzie ciasto drożdżowe.
Nie. Chałwa.
O nie. Ale żartujesz teraz?
Nie.
O nie, tak byłam blisko. Ile mi zostało pytań?
Jedno.
O nie, tak blisko. Mogłam skorzystać z ostatniej podpowiedzi z telefonu do przyjaciela.
A jakie było ostatnie pytanie?
<laughs>
Ostatnie było naleśniki.
O nie!
Pytanie było, które ostatnie.
Jak to?
A, pytanie.
Jak miał na imię tata Niko Renifer z zaprzęgu świętego Mikołaja?
Jak ma na imię?
A. Piorun, B. Rudolf, C. Biegun, D. Kometek.
Biegun.
Dobrze.
Ale i tak nie znałam wcześniejszego, to koniec.
Możesz wypłakać się w czapeczkę.
No i co? Słuchajcie, test był bardzo, bardzo trudny i dlatego trochę mi nie wyszło. Przepraszam bardzo. Pouczę się, poprawię się następnym razem. Za trudne były pytania. Kto układał takie trudne pytania?
Co?
My obie.
Ja i Amelka.
No ładnie. Ach, ale myślę, że jednak sporo o świętach wiem. O, trochę strzelałam, ale dużo wiem i już się nie mogę doczekać i Mikołaja, i prezentów i w sumie cieszę się, że na całym świecie są piękne te takie różne tradycje.
A byłaś grzeczna? Byłaś grzeczna.
Byłam grzeczna, bardzo czekam na wielkie prezenty fantastyczne. A
Mikołaj ci na pewno coś przyniesie posprzątać mój pokój.
twój pokój mam posprzątać, żeby Mikołaj przyniósł prezent?
Ja mu zadzwonię, ja mu powiem, a później się jeszcze z nami
Nie, no szczyt.
Mi też.
To jest szczyt bezczelności.
pobawi. Nie, bo Mikołaj sprawdza twoje dobre uczynki. On ma taką listę z dobrymi uczynkami.
To ty nie dostaniesz prezentu, bo twoje...
Nie, wtedy dostaniesz ty więcej prezentów.
<laughs> No tak się mamy wrabia. Nie, ja mam dużo roboty i dziewczyny też zaraz siadają do sprzątania i gotowania, nie ma ten. A ja was,
Dobra, dobra.
Tak, to było.
poczekajcie, a my was serdecznie zapraszamy do obejrzenia vloga Marcela Mazura, który też zmaga się, właściwie jego tata się zmaga z wyzwaniami takimi trudnymi i Marcel sprawdza, czy tata jeszcze potrafi się bawić.
Nie.
A my Was gorąco pozdrawiamy, zapraszamy do konkursu Czas ze
Tak.
Tak.
Smykiem i buziaczki pięknych prezentów.
Zapomniałam, że mam lekcję, nie mogę na razie posprzątać. Pa, pa!
O,
Pa, pa, pa!
Sprzątanie, gotowanie.
Mam lekcję, mam...
Ja jej dam.